Tu jest obecnie jeden z panów, który zanim chciał przystąpić do żertwy ofiarnej, siedział na miejscu pana Władzia. Przystąpię, ale mam kilka pytań. Mówię, jak ja go przekonam? A znam, zacznie męcić, to będzie męcił i tak mu nie wyjaśnia. Kilka pytań, to jedno pytanie wątpliwości będzie kilka. A jak jest kilka? I tam, gdzie siedzi pan Robert, z tyłu siedzi młodzieniec, na apelu jasnogórskim jestem u góry, zaczyna szatan wyć. Przyprowadzam 8 chłopów, tam miałem, żeby zobaczyli, bo to są zawsze, wszyscy są bardzo mocni, więc trzech przyszło, zaraz uciekło, wylecili na najgórsze półki. No i tam siedzieli pod strzechą. Mikołaj mówi, wodę święconą, szybko znalazł butelkę, bo u łazienki była dziura. Dawaj z dziurą, to nie jest ważne. Tu się modlą, wydaje polecenie, wyłączcie przekaz, bo po co to ma? A tu trwa wielkie wycie, krótka modlitwa, leje go wodą, a ten się drze, pali. Mówi wyraz, pali. Zginają się mu plecy do wewnątrz, jak koryto. Renna się robi, wrzeszczy długo. Później mówi na głos lewiatan i zaczyna wychodzić. Był Marek w tym czasie z tatą na górnym parkingu, przylatuje, kiedy się działo, co tu się działo? Takie wrzaski, że my tam na górnym parkingu słyszeli. Czyli jaki to musiał być huk, żeby tu jest niżej 5 metrów, budynki zasłaniają, a oni tam słyszą wycie na parkingu. Obecny tu pan podchodzi do mnie na polu, proszę księdza, chcę przystąpić do żertwy ofiarnej, nie mam już żadnych pytań. Od razu przystąpił popytać się, jest tu świadek tego zdarzenia. Od tego czasu zakazałem moim siostrom kupować i wszystkim napisani w Lewiatanie jakikolwiek towarów w firmie. Wiecie, nie kupujcie, bo na własne oczy widziałem, a tam kupowaliśmy tak dużo rzeczy, pod ręką, po drodze do grzejni. Nie kupujcie.